Poniedziałek, 6 grudnia, Dzień Mikołaja, godzina 14. Jestem za kółkiem. Wiecie, gdzie jadę? Jadę w tym momencie do Krakowa. Po co? Jadę odebrać te płyty sufitowe koloru czarnego. Jak się okazało, to one były gotowe już na 30 listopada, ale próbowali się do mnie dodzwonić i nie dali rady. Często do mnie ktoś właśnie dzwoni, mam linię zajętą. No i nie zawsze potem odzwaniam do wszystkich numerów, bo dziennie czasami do mnie dzwoni jakieś 120 osób, więc to jest szaleństwo jakieś. A tak faktycznie jest. Ogólnie dzisiejszy poniedziałek zaczął się od tego, że wstaję rano, mega mocno mnie kostka bolała w lewej nodze. Do teraz mnie boli. Był to na tyle ostry ból, że przywaliłem jakiegoś ibuproma plus maści, takie szybko działające niby. I co? Pojechałem zawieźć moje dzieci do szkoły, do przedszkola, do szkoły, żonę do pracy, wróciłem do domu i leżałem, bo mówię, beznadziejnie. No i coś tam próbowałem odpocząć i tak dalej, i tak dalej. No i myślę sobie, ja zadzwonię, zapytam o te płyty sufitowe. Dzwonię, pytam, właśnie gościu mówi, że 30 było do odbioru. Więc mówię, dobra pani, i tak dzisiaj jestem kaliczny, bo to dzień w plecy, do firmy raczej nie pojadę, bo mnie za mocno noga boli, no i to człowiek się ogólnie czuje wtedy gorzej. No to wsiadam w samochód i jadę. Przy okazji, jak się uda, to od razu kupię cegłę dekoracyjną z Tegu w firmie pod Krakowem. Czy się uda? Nie wiem. Tam jest do zrobienia kolejnych 15-20 km, jak nie 40. To nie problem. Problemem jest czas. Jest w tym momencie ta godzina 14. Firma, do której jadę po te płytki, jest czynna do 16, więc muszę tam pojechać, zdążyć to zapakować. Jest to 6 kartonów po 20 kilo bodajże. To jest ogólnie lekkie. To muszę zapakować i jeszcze dogadać się z tą drugą firmą, żeby ktoś tam na miejscu był, żeby mógł mi w razie czego ten towar sprzedać. Czy się uda? Nie wiem, ale mam nadzieję, że tak. Trzymajcie kciuki. Dobra, kończę i w kontakcie. Na razie. Yo. Słuchajcie, trafiłem. Tu jest parking dla klientów Kartel Kolor. Podjechałem, zaparkowałem, wstawiliśmy te płyty. Paczek mamy 6, raz, dwa, trzy, cztery, tam jest 5, 6. Weszło to bez problemu. Jakbym się uparł, to jeszcze bym z 5 paczek przywalił. Tam dwie, tam trzecia, czwarta, piąta. Więc jestem zadowolony, jest godzina 15:30. Za chwilę wyjeżdżam z Krakowa i dzwonię do drugiej firmy, która ma cegłę z tego na handel. Pytanie, czy mi to przygotują, czy nie, bo wcześniej jak dzwoniłem, mówili, że nie, ale może będą chcieli współpracować, ktoś będzie bardziej chętny. Jeśli tak, jadę poza Kraków, gdzieś tam bardziej na południe, a jak nie, to powrót na Kielce. A jeszcze wstąpię do Lucjana z Konsolowo, bo jakiś czas temu robił remont generalny całego pomieszczenia serwisowego. Chcę zobaczyć, jak ma.
Przyjechałem do Krakowa, do Lucjana. O, tam jest jego serwis. Kurde, to wszystko widać. Tam jest nasz Lucjanek, klient. I to jest tak zrobione, czyli o tej porze wszystko centralnie widać. Już wiem jedno, że musimy zrezygnować z takiego rozwiązania u nas w firmie i trzeba będzie tak zrobić, że w razie klient podejdzie pod drzwi, nie będzie widział wszystkiego, co jest w środku, bo to się trochę mija z celem. Nie wiem, jakaś mleczna szyba, coś innego. Pomyślimy. Także to fajnie ma zrobione w środku. Zaraz wejdę, przywitam się z nim, bo jeszcze tego nie zrobiłem. No i pogadamy sobie chwilę. 6 grudnia, 21:03. Wróciłem z Krakowa, cały i zdrowy. I pokażę wam w ogóle lokal i płytki. Te cztery, których zabrakło. To jest to. Płytki wyglądają spoko. Kolor jest w miarę ok, do utrzymywania czystości. Ściany już zaczęły schnoć. Jest progres. Dupa się zrobiła tutaj. Zabrakło 4 płytek. Płytki już zamówiłem, będą za dni 3 albo 4. A my teraz będziemy musieli kopać z buta te haczyki żółto, zielono-niebieskie. Trzeba je usunąć, czyli trzeba podejść tak i mu skopa. Pyk, pyk, pyk. Co stoisz? Kop! Mam teraz ekscytujące zajęcie. Wyciągam krzyżyki. Przyszedł Miecio. Przyniósł pierwszą paczkę, którą przywiozłem z Krakowa. I damy na sufit, tak na test, chociaż te 2 czy tam 4 kasetony. Płyta sufitowa to się nazywa. I one są... Ja myślałem, że to jest, wiesz, materiał ochronny, a to jest to. I on z drugiej strony jest gruby, kurde.
Tu każdy jeden jest grubości 7 mm albo lepiej.
Fajnie to zapakowali. Chłopaki mi pomogli to wnieść.
Made in Germany.
Dobra, a ja wracam do wyciągania haczyków.
Wolałbym układać kulki na procesorze. Ładnie?
Pistoletem na bank nie ma opcji.
Pokaż.
Weź się z tym baw, nie ma szans.
O! No, ale była rozkmina, żeby samemu to pomalować. 108 kwadratów.
Dobra, czas na kolejny haczyk.
Siema, mamy 7 grudzień, wtorek, godzina 12. Wiecie, gdzie byłem? Byłem na USG mojej kostki. Mówiłem wczoraj przy wyjeździe do Krakowa, że boli mnie kostka, źle mi się chodzi. Dzisiaj niestety jak się obudziłem, to jeszcze bardziej mnie to bolało. Więc mówię, coś jest nie tak. Zapisałem się prywatnie na wizytę na USG kostki. Wyszło, że mam przerwane jakieś więzadła w kostce, coś takiego. Może gdzieś z drabiny zeskakiwałem. Boli to w cholerę. Ten doktor kazał kupić jakąś ortezę i najlepiej odpoczywać w łóżku 5-6 tygodni. Dla mnie w tym momencie taka informacja to jakby nie patrzeć, to jest nie w momencie, kiedy trzeba robić remont lokalu, jeździć, załatwiać, przywozić kolejne, kolejne to rzeczy. Tyle dobrego, że w firmie i tak już w tej nowej firmie jest zrobione trochę tego. Mam nadzieję, że jak założę tą ortezę, nie protezę, tylko ortezę, to takie dziwne słowo, nie słyszałem nigdy tego, bo nie miałem nigdy w zasadzie problemu ze zdrowiem i mam nadzieję, że jak założę tą ortezę, no to trochę się to polepszy. Nie wiem, czy będę mógł wtedy chodzić bardziej normalnie, czy to i tak będę musiał siedzieć w łóżku. Ciężko powiedzieć. Nie podoba mi się to. Najgorszy możliwy czas. A dzisiaj wieczorem, jak się uda, robimy fugowanie. W sumie to Mietek chyba to będzie robił, bo nie wiem, ile w stanie będę robić z tą kostką. Smuteczek. Nie tak miało być. Przyjechałem do firmy zobaczyć w ogóle, co jest grane. Wczoraj w nocy o 22 skoczyłem po grzejnik olejowy, elektryczny, po to, żeby go tu uruchomić. Niech nagrzewa te ściany, niech to schnie szybciej, bo tak to będziemy się bujali z tym 3 tygodnie, a z pomocą tego urządzenia może będzie lepiej. Tutaj też już coś się dzieje. Coraz lepiej, lepiej. Skąd się biorą w ogóle te ślady tych cegieł? No skąd? W tamtym miejscu jest więcej zaprawy, bo są te wszystkie fugi i to dłużej schnie. Ta ściana już też nawet. O. Powoli, powoli. Najlepiej prezentuje się ta ściana. Geberit już czeka na to, żeby go wstawić w tamten róg. Potem będziemy myśleli o płytkach. Nasze płytki na podłodze też spoko wyglądają. Jest gitara. A, dzwonili do mnie z Krakowa z firmy Alle Standard w sprawie cegły dekoracyjnej, która pójdzie tam. Biorę cegłę, która właśnie leci od początku do końca na samą górę. O tym już Wam mówiłem nie raz, ale dodatkowo tutaj ją dam. Na tej całej ścianie, tutaj będzie od dołu do góry, jeszcze narożnikiem pociągnę tutaj. To też będzie fajny temat.
I za tą ścianę z impregnatem, bez fugi, bo fugi nie ma na stanie, 1600 zł po jakimś tam rabacie. A właśnie, wczoraj jeszcze Mieciu sufit wstawił, 4 płyty. No powiem wam, że to robi mega robotę. Jest efekt. Mi się to podoba. A jak nasz osuszacz powietrza? Ile wody jest?
Wody jest dotąd. Pół zbiornika.
A też tanie to nie jest. 62 zł dziennie za wypożyczenie takiej maszyny. Ale w dzisiejszych czasach wszystko kosztuje, nie ma lepiej. No i słuchajcie, wracam w tym momencie od lekarza. Udało się umówić wizytę. Ogarnął mi badanie tej stopy. Wyszło, że nie jest wcale tak tragicznie, że w jakieś 2-3 tygodnie powinienem wrócić do łask. Przypisał mi tą ortezę na nogę, taką wkładaną do buta. Za to zapłaciłem 5 dyszek w sklepie. I dodatkowo lekarstwa, które trzeba będzie brać 2 razy dziennie przez kolejne 3 miesiące. I za to lekarstwo wyszło 150 zł. Czyli summa summarum 200 zł na usterce mojej kostki jestem. No i jestem oczywiście troszeczkę taki mniej władny, jak być powinienem. Zobaczymy, jak to się przełoży na wydajność i ogarnięcie serwisu naszego na Okrzei 50. Wychodzę z obi. Kupiłem pacę gumową do płytek, do fug, nożyk i tak kaleka. O, tak się idzie. Skodę sobie dzisiaj wymyłem, aż miło popatrzeć na nią. Zrobiła, kurde, 1000 łącznie, nie wiem, z 1500 kilometrów. Taka brudna była. Teraz nawet się to prezentuje. Przyjechałem do firmy, przywiozłem Mieciowi naszą tą gumową packę. Ten biedny myje podłogę. Wiesz co, tak szczerze powiedziawszy, z chęcią sam bym ją pierwszy raz zmył.
Właśnie miałem mówić, że to jest... Nagle to jest wiekopomna chwila. To jest pierwszy i ostatni raz, kiedy myję w nowym lokalu płytki.
Taki chuj jak słonia nos. Przecierasz szlaki, będziesz umiał to robić najlepiej później. Z chęcią bym umył podłogę. Kurde. Pierwszy raz mycie podłogi, wow. Niby głupie, ale... Ściany dzisiaj wyschły bardziej, rano było gorzej. Tam w rogu naprawdę jest wilgotne, mokre. A tutaj całkiem spoko. Ja muszę zaraz jechać do domu, może wrócę niedługo. To od razu Mieciusiowi pomogę, bo Mieciuś będzie robił fugę. Będzie fugę tu
Dawał.
wkładał. Środa, 8 grudnia, 14 godzina. Przyjechałem na chwilę do firmy zobaczyć, ile w tej maszynie do osuszania, do pochłaniania wilgoci jest wody, bo tam jest taki pojemnik, który należy opróżniać co jakiś czas. Tam się skrapla to wszystko. No i zobaczyć przy okazji, jak nasza fuga, którą wczoraj męczyliśmy do pierwszej w nocy prawie.
Powiem wam, że Spoko jest. Zaczyna to powoli schnąć. Kolorystycznie fuga pasuje do płytek.
Wiadomo, to też potrzebuje 2-3 dni na pełne wyschnięcie, a tu dopiero minęło raptem z 12 godzin. Piątek, 10 grudnia. Jestem w Budkolu, centrum budowlanym. Przyjechałem tutaj zamówić profile do zbudowania ścian z karton gipsu. Będą to profile C, profile U, profile jakieś wzmocnione, narożniki, jakaś gładź i tak dalej, i tak dalej. Idę porozmawiać, dowiem się co i jak i pytanie, czy w razie czego daliby radę mi tym czymś, tym pojazdem przywieźć ten materiał dzisiaj. Bo jak nie, to musimy skądś załatwić samochód i ten towar przywieźć do firmy. Jutro jest sobota, jutro miał być Super OS, miałem jechać, ale przez to, że jest kontuzja nogi, nie jadę, więc jutro zostajemy na nowym lokalu i budujemy te ściany. Zobaczymy, jak wyjdzie, a dzisiaj przynajmniej to załatwię. Słuchajcie, jestem po rozmowie tutaj w tej firmie. Takie coś narysowaliśmy. Na temat tego, jak zbudować ścianę, z jakich profili, jaka szerokość, grubość. Trzeba będzie trochę zrobić, jeszcze jakąś płytę OSB dokupić, wzmocnić ścianę. Będzie miało to ręce i nogi. Jadę teraz ogólnie do Obi, zapytać o drzwi, które są ze szkła. Kosztują zaledwie 800 zł i mają szkło hartowane. Także nad tym się skupię. Przyjechałem pod Dynamik. Idę zamówić 100 metrów kabla internetowego. Kolor czarny. Parę złotych pewnie więcej kosztuje. Mam nadzieję, że nie więcej jak 200 ten przewód będzie kosztował. Ale jeszcze do tego peszę. Kurde, ostatnio tego napisu nie było ładnego. Dynamik, hurtownia, czynne 7:15. Ty, która godzina? Z chwilę przed 15. Idziemy. W dynamiku się trochę jednak pozmieniało. Tutaj jakaś ściana mrugająca od tyłu. I to mi się podoba. Ta listwa jest w dechę. Przesuwne lampki. I myślę, że coś takiego można byłoby zrobić u nas. Tym bardziej, że to też jest na suficie podwieszanym przymocowane. Całkiem sprytne. Kolor czarny pasuje do nas. I to byłoby na ścianę z telewizorem. O.
Cześć, co tam?
Siema, mamy takie graty.
Co tam popsułeś jeszcze? Stówkę chciałeś tego.
100 metrów kabla internetowego czarnego.
No. Mhm. Dobra.
Jakieś inne pierdoły.
Zewnętrzny sufit, dobra.
No i ostatnio jak byłem tutaj, to w tym miejscu były listwy ścienne. Teraz nie ma, pusto się zrobiło. Kurde, jaki żyrandol, człowieku. Wygląda jak w Plaza Tower u Trumpa. Teraz jest tyle tego wszystkiego, to się w głowie nie mieści. Tylko mieć na to czas i oczywiście co? Pieniądze. Oglądam filmik, jak gościu tutaj skrzynkę elektryczną towaruje. Wszystko firmy Hager. Ale bajer. My może będziemy mieli to samo u siebie. Fajnie to wygląda, naprawdę.
Dobry patent z takim telewizorem w tym miejscu. Można podejrzeć coś ciekawego. I patrzcie, zapina cyk i spina chyba całą fazę. Kurczę. Blok zaciskowy w systemie Quick Connect. Trzeba pooglądać te tematy. Quick Connect. Fajne, fajne. Jest nasze zamówienie. Troszeczkę się zmieniło. Tu mamy nasz peszel. Kosztuje to 5 dych, 25 metrów będziemy mieli zapasu, ale za 50 zł to szkoda potem jeździć, w razie czego szukać tego. Tutaj mamy skrętkę internetową 100 metrów i nasze haczyki, które się ostatnio skończyły. A tutaj będzie korytko, bo na tej ścianie w wejściu po lewej będzie telewizor i cegła czerwona z tego. I musimy wykuć tam taką dziurę, żeby to tam weszło. Idę to zanosić do auta i lecimy. Niosę to. Zmieści się to do auta? A, to faktura moja. O, poczekaj. Dopiero by było. Dzięki bardzo. To sobie położę gdzieś tak. O, nic nie będzie zawadzało. Moja faktura, właśnie. Dobrzy ludzie mnie otaczają, więc papier wrócił na swoje miejsce. Jestem w Obi. Pokażę wam to, co mi się w miarę spodobało, a nie kosztuje nie wiadomo jakiej fortuny. Te drzwi. Ja nie mogę, 699 zł. Naprawdę, 7 stów. Drzwi szklane, hartowane, całkiem wysokie i u góry jest to przesuwne. Coś takiego sobie zrobić na wejście do serwisu. Więc tak, tych drzwi w tym Obi nie ma. Porozmawiałem z panem, wysłał mi ofertę i w drugim Obi w Kielcach są te same za 558 zł. Ostatnia sztuka. Czajcie, drzwi, które mają 2 metry wysokości, szerokości 80 cm za 558 zł. I to też jest hartowane szkło, tylko grubość 8 mm, a nie jak te ściany w pomieszczeniu, które chciałem zrobić z dziesiątki. I tam mi zrobili cenę 15 tysięcy w jednej firmie, a w drugiej firmie 15 tysięcy, ale netto plus VAT. Z VAT-em łącznie 17,5 tysiąca. Dobra, jadę szybko kupić te drzwi, bo żeby tego nikt nie kupił. Jeszcze raz przyjechałem do Budkolu. Teraz już znamy wymiary tych drzwi, wiemy jak będą montowane, także można na spokojnie zamówić wszelkie to profile C, profile U i jutro zaczynamy montaż. Yo! Słuchajcie, wracam z Budkolu. Zapłaciłem za te profile, za wełnę, za płytę gipsową, za płytę OSB. OSB jest strasznie drogie. Płyta OSB grubości 12 mm kosztuje 100 netto za jedną płytę. Jakiś tam rabat nawet na to dostałem. Łącznie zapłaciłem za to 1834 zł.
Kurczę, w tych czasach budować się, to trzeba się zastanowić dwa razy, czy wchodzić w to, czy mi starczy pieniędzy, bo jestem w szoku. W arkuszu kalkulacyjnym liczę sobie na bieżąco, ile tam to kosztuje. Na ten moment wydałem już 14 tysięcy złotych na lokal, na remont. Za chwilę dojdą drzwi jedne. A gdzie to pomieszczenie oszklone dla mnie? Jadę do firmy. Trochę zaspałem. Sobota, godzina 8:40. Przyjechała dostawa. Jeszcze nie ma. O. Dostawa miała być pomiędzy 8 a 9. Co prawda jeszcze nie ma 9, ale pan do mnie dzwonił z dostawy już 20 minut temu i pytał, gdzie to się jedzie, jak się dojeżdża i tak dalej, i tak dalej. Tradycyjnie pokażę. 8:50, sobota, 11 grudnia. Idę z moją kuternogą. Zobaczymy, co tam się zadziało. Siema, Miecio, wyspałeś się? Ja się w miarę wyspałem. Do pierwszej w nocy ustawiałem film na YouTube'a. Koniec końców zasnąłem. Nawet go nie oglądałem. To, co dzisiaj pójdzie, to pierwszy raz nie oglądałem materiału w całości. Jaki mamy update w lokalu? Mieciu wczoraj był, walczył pół dnia, zrobił ten filar w gipskartonie, zwęził go, bo wcześniej pierwotnie to było właśnie tej szerokości, nawet więcej. To miało gdzieś dotąd i szerokości tej na bidę dotąd. To był spory klocek. I co? Mieciu wprowadził peszle, te, które kupiłem. Cyk, cyk. I tam ile wychodzi, o człowieku. I tam idzie peszel, o kurde.
Trochę mi się to dobrze ucięło.
Fajnie. O i tu wychodzi jakiś. I skrętka internetowa tu jest. <clears throat> A dokąd idzie skrętka? A, tam wychodzi. A jak nasze ściany? No, wyglądają coraz to lepiej. I potem na jaki kolor malujemy? Ja myślę, że na biały.
Białe.
Na biało to walniemy i tak będzie tego nie widać. Jak będzie czarny sufit, to żebyśmy sobie tu ciemnicy nie zrobili. Patrzcie, co Miecio wyczaił. Laser krzyżowy z Lidla za 129 zł. Jadę zaraz to kupię, bo ten laser, którego używaliśmy tutaj, oddałem szwagrowi. I takie jeżdżenie do niego, po niego, przywożenie tu, znowu tam, znowu tu. Na same paliwo wydam z 70 zł, już nie mówię o czasie, a lasera dalej nie mam. Więc jadę to kupię za 120 ziko. Będziemy sobie tutaj na ścianach rzucali czerwoną krechę i w pionie rysowali punkty do wiercenia na instalację elektryczną, która będzie tam szła. Ona schodzi tu, tu, tu. Dostawa przyjechała. Budko. Dużo tego jest? Nie jest tego dużo.
Pan z Budkolu za chwilę jedzie. My już co mogliśmy, to przenieśliśmy. Jest nasza wełna 7,5. Są te płyty OSB, które pójdą na wzmocnienie konstrukcji na górze. Gipskarton, profile U, profile C, profile wzmacniane do śnieżnicy. Jeszcze przydałoby się pojechać do Obi, kupić te drzwi szklane. No właśnie. Dzisiaj będzie ciekawie. Zaczynamy nowy dzień. Nasz Mieciunio jednak pojechał do Lidla, kupił laser firmy Parkside. Świeci to nawet. Tamten, co mieliśmy od Krzyśka, był innej firmy, lepszej, droższej. Bardziej to świeciło. Ale za 120 zeta to i tak szaleństwo, że to w ogóle działa. Jakiś tam poziom jest i masz ten żyroskop, to co go wyrównuje, tak?
Tak, no to każdy ma.
Tak, no, bo to widzisz, jak sobie ruszysz nim, widzisz, on tam się ustawia.
Obuja się, a i ustabilizuje się. Zajebiście, będzie poziom. Dotąd. Dobra.
Nie, to do góry, ale słabo też.
Działa, za te pieniądze jest git. I jedziemy do Obi po drzwi. Tak mi się powodzi, że mam prywatnego szofera. Szofer, proszę mnie zawieźć do Obi na ulicę Radomską do Kielc, kupić drzwi za 533 zł i jeszcze je zapakować. A ja będę stał, najlepiej jakbym tak palił papieroska, gdzie nie palę, kiedyś paliłem, ale to było dawno temu, jak miałem 18 lat. No i szofer wtedy zapakuje drzwi. Ja z moją kuśtykającą nogą, bolącą, dzisiaj jestem taki nie do końca. No ale jakoś musimy to pocisnąć. Może nam się uda jakimś cudem dzisiaj zrobić te ścianki. I co się okazało? W tamtym Obi, co byłem, drzwi szklane były na ekspozycji. Gościu sprawdził, powiedział, że w tym Obi, o tym, tu, są te drzwi na stanie. Są! Też na ekspozycji, jedna jedyna sztuka. Więc nie mamy drzwi przesuwnych. Ponoć w Castoramie coś jest za 600 czy tam 7. Jedziemy do Castoramy, może uda się kupić, bo robi się lipa. No i jestem w Castoramie. Patrzcie. Taka szyba by się przydała. Centralnie taka szyba do mojego serwisu. Właśnie takie coś. Mogliby nam dać dwie takie, nie? Byłoby. Idziemy szukać drzwi przesuwnych. Śmiecio prowadź. W którą stronę?
Pieron wie, pośrodkiem.
Wybieramy drzwi do łazienki. Będą które? Te?
Drugie.
Drugie. Takie będą. Dwie szybki u góry, białe drzwi, lewe, 70. To wszystko mamy, tak? Dobra, dziękuję bardzo. Na koncie zostało mi 1600 zł. Mam nadzieję, że za te drzwi też będzie z 1600, nie więcej, bo jest lipa. Przyjechałem po jedne drzwi za 500, a wydane 1600. Pojebane. Pokażę wam, które wybraliśmy. Bierzemy to.
Takie mleczne. Do tego jakiś taki uchwyt. Cały system, który kosztuje kolejne 480, bo to uchwyty kosztują 480, drzwi 480 i to finalnie będzie tak zabudowane. Czyli drzwi z mleczną szybą bezpieczną, z tą powłoką, folią, żeby nie pękło i tak dalej. 900. Do tego drzwi do kibla z ościeżnicą, kolejne z 500, 600. Masakra. Sobota jest słaba, jest godzina prawie 13, a my jeździmy jak idioci i szukamy drzwi. Wszystko przez to, że w Obi nie było towaru na stanie. Trudno. A weź jeszcze buduj się wszystkie ścianki. Pani nas tu policzyła. Ile mamy? Równe 1400? Równo? Co do grosza? Faktura, płatność kartą. Drzwi kupione. 1400 zeta za skrzydła, przesuwne, to, tamto, ościeżnica. Mieciu pali fajuszkę, za nim Castorama, a mnie przepełnia smutek, żal i wkurw. Jeszcze jedna rzecz. Te drzwi trzeba zapakować do naszego kombi. Kombi XXI wieku. Kombi w liftbacku. Miecie odjedzie. Wjedzie sobie nim tam. O. Czary mary, hokus pokus. I drzwi są w aucie. Teraz musimy to zamknąć. Tak, żeby to... O. Tu jest tak. Dobra, docisnęło. Nie ucieknie. To nie głupi wymyślił tą elektryczną klapę. Jak słowo daję. No i przecież mandatu nie dostaniemy, jak będziemy sobie tak jechali. Dobra, jesteśmy w aucie. To nawet
Jakoś jest.
może nic się złego nie stanie. Mówiłem, że będzie kombi ze Skody? No i jest. Jedziemy do firmy. Yo. Drzwi mamy już w serwisie. Jedne, tam z tyłu drugie, ościeżnica, te pierdoły. Zrobiło nam się tu strasznie dużo różnych dziwnych rzeczy. Profile, taśmy akustyczne, kręty, master mass, gładź szpachlowa, gips jakiś, laser. A najgorsze jest to, że jest godzina 12:57, a my dopiero zaczniemy robić ścianę. Pomyłka. Niedobrze. Ale mam nadzieję, że dzisiaj tak naprawdę chociaż zrobimy tutaj tą jedną ściankę, a jutro drugą. Zobaczymy, jak będzie. In touch. Żeby było jeszcze ciekawie, to dzwonili z Cedzyny w sprawie płytek.
Przyjechała ta paczka z 4 płytkami, czyli te elementy, które nam brakują do wypełnienia podłogi. Jest sobota, godzina 13, muszę po to pojechać, bo jak dzisiaj na wieczór wytniemy te 4 kawałki, to sobie te płytki swobodnie doschną do jutra, do wieczora. Jutro pykniemy fugę i już będzie git. Bo tego nie możemy przeciągnąć o kolejne 2 dni, bo potem znowu położenie płytek, schnięcie 2 dni, potem fuga i tak dalej, i tak dalej. Robi się czasowo za długo. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że kurde zostało mi na koncie 135 zł. Dramat jest. Jak tak można? To jest chore, ale prawdziwe. Tak jest życie w Polsce. Tak jak żyje się od 10 do 10, jeżeli jesteś na etacie u kogoś, bo to tak zazwyczaj jest. Kasa ci się kończy przed 10, to prowadząc własny biznes to jest czasami jeszcze gorzej. Jest dzisiaj, który jest dzisiaj? 11. To standardowy człowiek, który pracuje u kogoś, dostaje 10 pensję, dostaje zastrzyk gotówki i potem ma na przeżycie kolejnych 30 dni. A jest u mnie 10, a ja nie mam nic. Jeszcze podatków mam do zapłacenia 3000. Nawet nie płacę, bo nie mam z czego. Trudno. Może się nikt nie dowali. Jadę powoli, żeby paliwa było więcej, bo nie będzie kasy na to, żeby tankować za 2 dni, bo tej kasy nie mam. Odezwę się na miejscu.